Witam serdecznie, Marek Grochala, Bona Polkowice Głogów. Przed nami dzisiaj dotykaczka. Jest to system sprzedaży oparty na tablecie w tym przypadku. Wygląda to zupełnie jak normalny P O S, natomiast jest to czternastocalowy tablet na statywie fajnym, takim stabilnym. Eee, cena tego samego urządzenia to jest dziewięć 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 netto, niestety, ale w pakiecie z drukarką fiskalną z Elzabu wychodzi to taniej, bo kosztuje to, e, dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć netto. Eee, Występuje ten zestaw jakby jeszcze w innych pa-, kombinacjach, że z mniejszym tabletem, ewentualnie jeszcze dodatkowo z drukarką bonową. Zestaw można rozbudować o tak zwanych mobilnych kelnerów, w zależności oczywiście od potrzeb. Wtedy możemy nawet z poziomu, nie wiem, telefonu robić przy stoliczku zamówienie, oczywiście z Androidem by musiał być, robić zamówienie na telefonie dla, na takim mobilnym kelnerze i to, co się tutaj wydarzy na telefonie, będzie widoczne na, na jakby na samym, na samej aplikacji tutaj administracyjnej. Natomiast również będzie to też widoczne w kuchni, krótko mówiąc, jeżeli tam podłączymy drukarkę etykiet i, nie etykiet, drukarkę tą kuchenną i kuchnia będzie wiedziała, co ma robić i jakie zlecenia właśnie w tym momencie wpadły. Także tylko należy pamiętać o tym, że dotykaczka jako sama bardzo fajnie oczywiście wszystko pięknie sprzedaje, natomiast należy pamiętać, że to jest aplikacja chmurowa. W związku z tym, żebyśmy mogli też ją nadzorować zdalnie z chmury i zobaczyć, co się dzieje w lokalu, oczywiście z poziomu Androida, jak mówiłem. <clears throat> Można również z samego urządzenia, jak, jak, jak mówiłem, robić w zasadzie wszystko, co potrzeba w normalnej gastronomii, czyli sprzedawać otwarte rachunki, obsługiwać. Bardzo przyjemnie się anuluje na przykład. Żeby zakończyć rachunek, robię tylko wystaw rachunek, wybieram oczywiście formę płatności. Jeżeli wszystko mi pasuje, to robię zapłacono. Wydrukowało mi się na drukarce fiskalnej. Tutaj należy pamiętać, nie wiem, czy już o tym mówiłem, że zestaw z Zetą zawsze jest tańszy niż zestaw z kasami innych producentów, dlatego że dotykaczka jest dystrybuowana przez Elzaba, w związku z tym promują swoje produkty, więc Zeta z dotykaczką kosztuje dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale już na przykład z Novitusem będzie nieco droższa, chyba około dwieście złotych. Pamiętać należy o tym, że jest to system chmurowy ze wsparciem online. Niestety kosztuje to opłatę abonamentową. W najtańszych wersjach od czterdzieści osiem złotych, później sześćdziesiąt dziewięć i sto osiemnaście. Różnią się one tym funkcjonalnością dodatkową, czyli tutaj w podstawowej wersji nie będziemy mieli mobilnych kelnerów, w drugiej wersji tej cenowej już jest jeden, a jakby sto osiemnaście złotych to już nie mamy ograniczeń, możemy robić w zasadzie co chcemy. Oczywiście również magazyny, wystawiać faktury. W zasadzie to takie możliwości nam robi dotykaczka. Także jest to fajne rozwiązanie, przyjemne i tanie przede wszystkim, bo no, P O S kosztuje dużo, dużo, dużo do więcej. Tutaj możemy to po prostu przy, przy nie daj Boże jakimś nawet poważnym uszkodzeniu po prostu to podmienić. Bardzo szybko się konfiguruje, wstawia nowe i, i tanie i przyjemne rozwiązanie do gastronomii. Jedyna wada abonament, no ale no to potrzebujemy wsparcie, no to mamy infolinię, która jest czynna chyba całą dobę nawet, także polecam. Dziękuję.